W dzisiejszym odcinku 93 już mam. Siema widzowie. Teraz dzisiaj otwieramy paczkę, która jest super dealem. I kosztuje tylko 3 tysiaki. 3 tysiaki, a można dostać z niego piłkarza 97 do 103. Najpierw muszę sobie polepszyć mój skład, który jest bardzo dobry, jak sami widzicie. No i tutaj muszę dać no niech będzie Koundé tu, na byle jaką pozycję. I tu klikamy swap, swap player i dajemy Koundé. O! 93 już mam, super. A mój cel mieć 95. Na pewno to rozwinie. I kosztuje 3000 gemów. Super. Musicie otworzyć FC Mobile i to zrobić. Bo to serio polepszy wasz skład. Nawet mój. Więc klikamy sobie w Stora i mamy 97 103. Wydajemy 3000 gemów. O, jeszcze 10 tysięcy. Pierwsza paczka, w której będzie nudno, nudno, jakiś fity lub prespl, ale teraz. Oj! Dobra. 5 C CB Girona Krejci. No spoko, obrońca. Całkiem spoko traf. Ciekawe, czy to teraz polepszy mój skład. Mam nadzieję. Więc teraz Araujo wpadaj.
I Krejci wchodzi. Wchodzi pan Krejci. Rozwinie? No nie za bardzo, ale dobry zawodnik. Wy też to zróbcie. Siema. Kolejna paczka dzisiaj. No nie wiem w ogóle, co my mamy z tymi paczkami. Teraz dostajemy w tej paczce dwóch zawodników 65-74, dwóch zawodników 75-103, jednego zawodnika 89-103 i to tylko za tyle gemów, ile widzicie. Super cena, jak chcecie polepszyć swoją drużynę, no to to jest idealne. Tak leciutko, ale polepszyć. Więc kupujemy i najpierw coiny, okej. Ikona! Jak? Gabriel Jezus, Lo Celso. Ale ikonę trafiłem! Widzieliście? To może teraz to jakoś rozwinie mój skład? Nie mam pojęcia. Wiem, że na pewno się nie da dać do tego pięknego składu, którego widzicie. No, ale no. Pedri, spadaj, bo chcę polepszyć mój skład. No to teraz Riquelme. Wchodzi, 93 jest nadal. Ale to jest super paczka. Spoko, naprawdę spoko. Ech, to na moim kanale WhatsApp mogę nagrywać takie krótkie filmiki codziennie, ale kolejna paczka za 3K i tam dostajemy piłkarza 97 103. Wydajemy 3K i pierwsza paczka, w której no nie dostajemy zbyt dobrych. I bonus Utrable Player. Serbia. GK Elitihad. Rajkowicz, dobrze, bramkarz. Bardzo spoko. Sprawdźmy, czy teraz jakoś brutalnie to polepszy ten skład. No niestety pan Buffon musi żegnać ze składu.
I wprowadzamy Rajkowicza. 94 jest super! Super. To siema w następnym odcinku. I kolejna paczka. Nie wiem, co dzisiaj mam z tymi paczkami, ale lubię otwierać paczki na moim WhatsAppowym kanale. Więc klikamy i Anglia! LB! Newcastle pewnie coś dobrego. 99! Super! Można było trafić też zawodnika ze 100, ale 99! Oczywiście Robert musi zostać. Nie ten na ikon, ale witamy w składzie. No niestety nie polepszyło nam tak jakoś brutalnie naszego składu, ale spoko polepszyło, nie? I w dodatku on ma 99. Super! Brawo, dziękuję EA. Dziękuję za taką paczkę. I to jeszcze za 3000 gemów. Wow!